Po pierwsze gratuluję tytułu. Jak ocenisz ten dzisiejszy występ?
Dziękuję. Na pewno nie było łatwo. Na skoczni Szczepan dość dużo odskoczył. Straty 42 sekundy. Paweł też za mną był dosyć blisko, nie, bo tam do mnie prawie 36 sekund w Zakopanym to było chyba, nie wiem, koło minuty. Prawie mnie tam doszedł, nie? Wiedziałem od początku na biegu, że muszę dawać od razu z siebie wszystko, muszę Pawłowi uciekać. Nie mogłem sobie pozwolić na jakiś tam, żeby nie na biegu odpuszczać. No i się wszystko, jestem bardzo zadowolony.
A po skoku spodziewałeś się, że możesz dogonić pierwszego zawodnika?
Ale tak po cichu liczyłem, że Szczepana dojdę, no ale też wiedziałem, że będzie Paweł z tyłu na pewno napierał. Udało mi się Szczepana dojść, Pawłowi uciec, no i tylko się cieszę z tego.
A jak ci się rano skakało w tej ulewie?
Znaczy to w próbnej serii tam nieco zaczął ten deszcz padać. Później na pierwszą serię się uspokoiło, można powiedzieć, że się trochę nabieg wypogodziło. Warunki można powiedzieć, że były dobre.
A jak byś w swoim wykonaniu ocenił ten cały letni sezon?
Znaczy, taki był sezon no, od dłuższego czasu, co normalnie przetrenowałem, bo tak wcześniej nie to co, no, nie wiem, miałem kontuzję. Plan zrealizowałem w 100%, te starty w letnim Grand Prix, no może trochę od siebie więcej oczekiwałem. No ale oceniam na plus lato, no te starty nie były złe. Zobaczymy, jak pójdzie w zimie.
Masz może jakieś konkretne cele na sezon zimowy?
Serio, no nawet no chciał punktować, no bo to już te punkty już się chciało mieć. No jakby tak do 20 folii to już na pewno cieszył, no bo to już... No oczekuję od siebie tego.
I tego życzymy. Dzięki.
Dziękuję.